W Świetlicy Wiejskiej w Bykowie czternastego grudnia odbył się jarmark bożonarodzeniowy zorganizowany przez G O K w Długołęce. Oprócz licznie zgromadzonych gości z całej gminy, swoją obecnością na jarmarku zaszczycili nas przedstawiciele władz gminy. Przewodniczący Rady Gminy pan Stanisław Azarewicz, przewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Ochrony Zdrowia i Opieki Społecznej pani Urszula Zalewska, radni gminy oraz przedstawiciele lokalnych samorządów. Przez cały czas trwania jarmarku na uczestników wydarzenia czekały stoiska ze świątecznymi wyrobami lokalnych rękodzielników. Swoje wyroby wystawili również uczestnicy projektu Spełnić choć jedno marzenie z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Długołęce. Program artystyczny jarmarku wzbogaciły przedstawienia jasełkowe w wykonaniu dzieci ze świetlicy w Bielawie oraz dzieci i seniorów ze świetlicy w Bykowie.
Droga Maryjo i Józefie oraz mały nasz Jezusku, dziwi nas, że boskie dziecię w żłobku leży zamiast w wózku.
Stoi święta już rodzina, Maria czule tuli syna. Przy nich inni się zebrali, jedni bliżej, inni dalej.
Leży wśród stajenki, płacze zimna, nie dała mu matula sukienki.
Lokalnego folkloru całemu wydarzeniu dodały występy zespołów Lej Woda z Pasikurowic oraz zespołu z Brzeziej Łąki.
Wielka to pociecha nasza, gdy widzimy Mesjasza, prawdziwego, prawdziwego.
Do Marysi swaty wiozę sobą wstążkę, siadaj Maniu, siadaj.
Tęskniłam, tęsknię ja za tobą, pani mamo.
Młodzieżowy zespół Be Free, działający w GOK-u, również przygotował specjalny świąteczny repertuar.
Jest marzenia, doczekać się spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoi. The lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight.
Wielu przybyłych na jarmark gości pozytywnie wypowiadało się o świątecznym klimacie imprezy. Punktem kulminacyjnym było oficjalne ogłoszenie wyników konkursów świątecznych zorganizowanych przez G O K. Na zakończenie imprezy wystąpił zespół Fujiyamki z Proboszczowa, który poprzez własną ciekawą aranżację polskich kolęd porwał publiczność do wspólnego śpiewania.